Stasiu, dlaczego ty się jeszcze nie ubierasz?
A po co? Nie idę dzisiaj po emeryturę.
Hmm, ale mógłbyś się rozejrzeć za jakąś pracą, żeby do niej trochę dorobić, co?
Już znalazłem. Posłuchaj.
Hmm?
Stacja benzynowa zatrudni pracownika. piętnaście godzin tygodniowo, zapewniamy kombinezon i czapkę.
No, dobre i to.
Mogę do nich zadzwonić. Kiedy chciałabyś zacząć?
Hmm. Stasiu, to do ciebie należy utrzymanie rodziny, nie do mnie. To ty powinieneś iść do pracy, a nie ja.
Próbowałem, Heleno, wiesz, że próbowałem. Składałem podania o różne prace, nigdzie mnie nie przyjęli.
A co to było ostatnio? Y, męski model, pilot samolotów pasażerskich i coś jeszcze. Staś, Stasiu, co to było?
Chirurg plastyczny.
O właśnie! Chirurg plastyczny. Stasiu, dlaczego ty nie składasz podań o pracę, którą masz szansę dostać?
Gdybym dostał pracę, którą mam szansę dostać, straciłbym emeryturę i nie zarobił dużo więcej od niej. To nie ma sensu.
Wszystko ma sens. Y, zarobiłbyś trochę więcej, a poza tym nie siedziałbyś cały dzień bezczynnie w domu.
Jakie bezczynnie? A kto powiesił półkę w kuchni?
Ty, ale już spadła.
Bo stale coś na niej stawiasz. Wiem, co moglibyśmy zrobić, ale tobie się to nie spodoba.
Co?
Pomyślałem, że możemy zrobić to, co kiedyś robiliśmy.
Chcesz to zrobić teraz? Tak rano?
Przestań, nie, nie mówię o tym, no. Pomyślałem, że możemy wziąć jakiegoś lokatora.
Słucham?
No, lokatora. Dlaczego nie? Mam przecież wolny pokój na górze.
Stasiu, to jest tylko pokój. To nie jest oddzielne mieszkanie. Hm, mało jest chętnych na pokój sublokatorski. A nie, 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 nie podoba mi się to. Nie.
Przykro mi, że tak uważasz, bo już dałem ogłoszenie w gazecie.
Co zrobiłeś?
Dlaczego nie mogę mieć łyżworolek? Tylko ja jeden z całej klasy ich nie mam.
Zbieraj się do szkoły.
A mogłem je dostać na moje imieniny.
Wykluczone. To jest zbyt niebezpieczne. Zbieraj się.
Patty, zobacz, co znalazłem. Bogacki dał ogłoszenie w gazecie, że szuka sublokatora. No Akacjowa czterdzieści sześć, przecież to on.
No co z tego?
No jak to co? O, tylko tego nam brakuje, żeby dom za ścianą zamienił się w dom czynszowy.
Nie przesadzaj.
No.
No przecież tu chodzi tylko o jednego sublokatora.
<laughs> Na razie chodzi o jednego. Znając Bogackiego, zacznie ich stopniowo upychać po kilku w każdym pokoju.
Nie martw się. Oni nie mają aż tylu pokoi.
Stasiu, nie miałeś prawa tego robić bez mojej wiedzy.
Gdybym ci powiedział, to byś się nie zgodziła.
Ja wiem, wiem, że potrzebujemy pieniędzy, ale dodatkowy pokój też jest nam potrzebny. Jeżeli przyjedzie moja mamusia, to nie będzie miała gdzie mieszkać.
Widzisz? Same korzyści.
Po co bierzesz ten helikopter do szkoły, synku?
Bo dzisiaj w szkole mamy zajęcia praktyczne. Będziemy się uczyć, jak działa wolny rynek.
No, to dobrze. Daj, schowam ci go do bagażnika.
Przepraszam, y, y, czy to jest ulica Akacjowa?
Tak?
Dziękuję.
Oświadczam ci, Stasiu, że nie chcę tu widzieć żadnego sublokatora.
Ale Heleno!
Nie chcę, żeby jakiś obcy człowiek włóczył mi się po domu.
Ale Heleno...
Ani słowa więcej. Tak, słucham.
Dzień dobry. Przychodzę z ogłoszenia. Y, Podobno chce pani wynająć mieszkanie.
No, tak, to znaczy... Nie. To znaczy... Chcę, proszę, niech pan wejdzie.
Chciałem najpierw zadzwonić, ale nie podała pani numeru telefonu.
No tak, to znaczy...
Noty słabiutkie, zatem Helwart tutaj traci dwudzieste trzecie miejsce, będzie za...
Mąż nie podał. Proszę. Stasiu, pan przyszedł w sprawie ogłoszenia. Chcę wynająć mieszkanie.
Powiedziałaś, że nie chcesz nikogo obcego.
Zmieniłam zdanie. To jest mój mąż, a to jest pan...
Mirosław Bogusz, dzień dobry.
Dzień dobry, Stanisław Bogacki. Jeżeli chce pan to mieszkanie, muszę dostać kaucję za miesiąc z góry.
Stasiu, pan nawet nie widział tego mieszkania. A proszę, niech pan siada.
Dziękuję. A jeżeli chodzi o referencje, to...
A tak, oczywiście, oczywiście, możemy panu dostarczyć wszystkie, jakie są panu potrzebne, oczywiście. A, przepraszam, to znaczy, pan chce nam dostarczyć re- referencje. Oczywiście, ale wydaje mi się, że nie będą potrzebne.
A dlaczego nie? Ja bym chciał zobaczyć. A może to jest jakiś złodziej albo oszust.
No nie bądź śmieszny, Stasiu, jest pan.
Nie, no skąd?
No widzisz?
Ja jestem inżynierem programistą i pracuję dla sieci hipermarketów Bonjour.
O! Bonjour.
Tak, przyjechałem do Warszawy, aby oprogramować komputery w ich nowym sklepie w tutejszej galerii.
O!
Tak, no, bardzo zainteresowało mnie państwa ogłoszenie, bo no, miałbym stąd dwa kroki do pracy.
Na jak długo chciałby pan wynająć to mieszkanie?
Potrzebuję mieszkania na miesiąc, nie musi być duże. Wystarczyłby nawet mi pokój przy rodzinie.
O, to ma pan szczęście, bo to jest tylko pokój przy rodzinie.
Szuka pan czegoś tylko na miesiąc, tak?
Tak.
Niestety, ale nie możemy panu wynająć. Nam chodzi o kogoś na dłużej, prawda, Heleno?
Chce pan może obejrzeć ten pokój?
O, chętnie.
Chodźmy, proszę. Proszę. To tak wygląda.
Nie jest duży, ale...
Przytulny, prawda?
O tak, bardzo przytulny.
Ja oczywiście z... posprzątam te rzeczy, zanim się pan wprowadzi.
Dziękuję.
Oczywiście. A to jest szafa. Ojej. Ja oczywiście zabiorę stąd tę kosiarkę do trawy, zanim się pan wprowadzi. To znaczy, o, o ile, o ile zamierza się pan wprowadzić.
Tak, podoba mi się ten pokój i, no i ta lokalizacja.
To, to cieszę się.
Punkt jeden. Nie wolno kąpać się po dziesiątej. Punkt dwa. Nie wolno gotować w pokoju. Punkt trzy. Dwa złote za każde jednorazowe oglądanie telewizji.
Stasiu? Wydaje mi się, że mamy sublokatora. Panu Mirosławowi bardzo podoba się nasz pokój.
Ale ja jeszcze nie wiem, czy mnie podoba się pan Mirosław.
No, jeśli pokój będzie ze śniadaniem, kolacją, to gotów jestem zapłacić więcej niż pan żąda.
No to dogadaliśmy się. A, jeszcze jedno. Zabronione jest przyjmowanie w pokoju osób płci przeciwnej.
To znaczy, yy, sprzątanie tego pokoju należy do ciebie.
Ale nie mówię o tobie, mówię o innych kobietach. Zresztą tu jest cała lista, czego nie wolno robić sublokatorowi. O.
To kiedy zamierza się pan wprowadzić?
A czy jutro rano będzie dobrze?
Rano? Będzie doskonale. Piękne te kwiaty, dziękuję panu.
A nie ma za co.
A może mówmy sobie po imieniu, co?
Z przyjemnością.
<laughs>
Mirek.
Helena.
Hela. Stasiu, czy to znaczy, że chcesz się z nami napić?
Nie.
Jak chcesz? A, siadaj. Proszę. Hm. Kolacja zaraz będzie. Zrobiłam cielęcinę ze stragonem według nowego przepisu.
Nie lubię cielęciny.
Dla ciebie będzie filet z dorsza, a na deser <laughs> tort kawowy. Już raz jadłeś, bardzo ci smakował.
O, to gdzie ty przyrozpieszczasz mnie, Helu. I tak, y, może ci pomóc? Nakryję do stołu czy coś takiego.
Nie, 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 nie. To, to nie jest zajęcie dla mężczyzny, Stasiu to zaraz zrobi.
A w takim razie pójdę do siebie i odświeżę się przed kolacją. Przepraszam.
Przepraszam, rozpieszczasz mnie, Helu. Jakie piękne kwiaty, dziękuję panu. A nie masz za co. Można się rozchorować, jak się tego słucha. Jesteś milsza dla niego niż dla mnie.
Co ty mówisz?
Dzisiaj na śniadanie położyłaś na jego talerzyku pięć kawałków szynki, a na moim tylko cztery.
Bo on musi mieć więcej siły, bo on pracuje, Stasiu. On nie siedzi bezczynnie cały dzień w domu. On zasługuje na dodatkowy kawałek szynki. On zawiesił mi półkę w kuchni, bo ty nie chciałeś tego zrobić.
Maja.
<laughs> On naoliwił drzwi w łazience, bo ty też nie chciałeś tego zrobić.
No.
Więc Bogiem a prawdą, Stasiu, jest wiele rzeczy, których ty nie chcesz robić, a które być może on będzie chciał zrobić.
Co powiedziałaś?
Ja nic. Ja nic, nic.
I powiem pani jeszcze jedno. Od kiedy zaczął u nas mieszkać, moja żona w ogóle nie słucha, co do niej mówię. Czasami wydaje mi się, że mówię do siebie.
Mówił pan coś?
To jasne. Nie słyszała pani. Rozmawialiśmy o moim sublokatorze. Jezu, czy wszystkie kobiety są głuche?
Tak, <laughs> rozmawialiśmy o panu Mirku. On jest bardzo przystojny.
Przystojny?
No. Mogę na niego patrzeć godzinami.
No tak, ale chodzi o to...
Przepraszam. Cześć, Cezary.
Cześć, Aniu, poproszę to co zwykle.
No, to pan.
To pan. O, a co, szykuje tu się jakaś impreza?
No, dziś wieczorem mamy promocję wina chilijskiego.
Hmm?
Przyjdziesz?
Przyjdę. Panie Cwał, a co pan myśli o moim sublokatorze?
O Mirku? To bardzo miły facet.
Miły. Co wy w nim wszyscy widzicie?
Przepraszam, ale przerwał mi pan czytanie krążka pod piwo.
Czy już z nikim w tym pubie nie można pogadać? Co to się porobiło z ludźmi?
Pan chce ze mną rozmawiać?
Chcę.
O czym?
Właściwie to nic ważnego.
No to o czym tu gadać?
Nie, nie, właściwie to jest ważne, bo widzi pan, mam kolegę.
No, pan mnie zaskakuje.
Widzi pan, mam kolegę. A możemy na chwilę usiąść?
Chętnie.
Widzi pan, mam kolegę i ten kolega... Widzi pan, mam kolegę i ten kolega bardzo się martwi.
Czym on się tak martwi?
Martwi się o żonę, bo wydaje mu się, że jej się podoba inny facet.
Naprawdę? Hmm.
To już jutro wyjeżdżasz.
No, niestety. Wszystko, co dobre, szybko się kończy.
Mhm.
Już nie będę zjadał tych pysznych śniadań i kolacji.
No, dlaczego? Teraz żona będzie ci je robić.
Nie jestem żonaty.
Nie?
Widzi pan, chodzi o małe rzeczy. Na przykład sposób, w jaki ona wzdycha, kiedy prasuje mu spodnie.
Chodzi panu o żonę pańskiego kolegi, tak?
Tak.
Tego, który myśli, że ten facet, który teraz u nich mieszka, jej się podoba.
O, o niego.
Aha. A czy ten pański kolega już komuś o tym powiedział?
Nie, nikomu.
To skąd pan o tym wie?
Nikomu oprócz mnie.
Aha. Mhm. A niech mi pan powie, ten pański kolega, jaki to facet?
Świetny.
No w takim razie uważam, że on nie ma żadnego powodu do zmartwień. Myślę, że to raczej pan powinien się bardziej martwić od niego.
Dlaczego ja?
Bo kiedy tu szedłem, spotkałem pańskiego sublokatora, który już wracał z pracy. Czy on zwykle tak wcześnie wraca?
O, hello.
Co?
Wydaje mi się, że ktoś zagląda przez okno.
Kto?
To chyba twój mąż?
Stasio? Stasiu! Co ty robiłeś pod oknem?
Patrzyłem, jak rosną nasze róże.
O tej porze roku?
<laughs> No właśnie, nie było na co patrzeć. Tak pan dzisiaj wcześnie wrócił z pracy? Zawsze wraca pan później.
Wróciłem wcześniej, bo jutro wyjeżdżam. Muszę się spakować.
A rzeczywiście, pan się jutro wyprowadza. Jaka szkoda, prawda, Heleno?
Prawda, szkoda.
To co, spakował się pan już?
No nie, właśnie muszę to zrobić. Dziękuję za herbatę.
Stasiu, a może urządzimy dla Mirka pożegnalną kolację?
No po co?
Wiesz, wjeżdża. Byłoby ładnie, gdybyśmy zjedli pożegnalną kolację u nas, we troje.
Nie mogę. Umówiłem się z Zygmuntem, że obejrzymy razem mecz bokserski w jego nowym telewizorze.
W takim razie kolację we dwoje.
Dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. To za mało!
No nie martw się, synku. Zmieniłem zdanie, dostaniesz łyżworolki na imieniny.
Ale już je mam.
Masz? A skąd?
Wymieniałem się w szkole na helikopter.
Co? Czy to była ta lekcja wolnego rynku?
Tak, a teraz będziemy się uczyć, jak negocjować w nierównych warunkach.
Hm. I co to ma znaczyć?
To znaczy, że mam tylko dwadzieścia dziewięć złotych i chciałbym wziąć nartosanki.
Na imieniny?
Mogą być na imieniny.
Synku, idź już do łazienki, żebyś był gotowy, kiedy pani Lidia przyjdzie.
Dobranoc, dobranoc.
Dobra.
Dobranoc, kochanie.
Patty, czy chcesz dostać łyżworolki na imieniny?
Zjesz jeszcze jedną czekoladkę,
A nie, nie, dziękuję, już nie dam rady.
a napijesz się kieliszek koniaku. Kupiłam dla nas kilka butelek.
Kilka butelek?
No tak.
O!
Siadaj. Proszę. Mirek. Chyba, chyba niepotrzebnie wypiłam ten trzeci kieliszek wina.
Byłem pewien, że twój mąż zostanie z nami na kolacji.
Nie, poszedł do kolegi oglądać z nim mecz bokserski.
O!
No, gdyby nie poszedł, to siedziałby tutaj i też oglądał mecz bokserski. A tak mamy kilka godzin bez niego.
Tak? A, a, a co jest w telewizji?
A nic, nic ciekawego. Proszę, czy możesz ze mną zatańczyć?
No nie, no nie, no, no tak jest dobrze.
Pro.
Tak jest dobrze.
Chcę ci powiedzieć, że no, było mi dobrze u was przez ten miesiąc.
Mnie też było dobrze. Z tobą.
Tak?
Tak. Bo wiesz, bo wiesz, wiesz, ja się czasami czuję bardzo samotna.
Helu, ale ja nie chcę.
Wiesz?
Nie, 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 no nie jestem. No Helu, no chyba będę musiał ci coś powiedzieć o mnie, czego nie wiesz.
Co?
Bo widzisz, ja wolę mężczyzn.
Ja też.
Nie, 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 ja jestem...
Co? Kochający inaczej?
No właśnie.
W takim razie. Co za straszliwa strata.
Heleno, gdzie jesteś? Panie Bogusz! Aha, to taka sprawa. Heleno, gdzie ty jesteś?
A co ty tu robisz?
Gdzie ty byłaś?
W kuchni.
To on jest tam.
Kto?
Nasz sublokator, gdzie on jest?
Poszedł się przejść po kolacji. Czego ty od niego chcesz?
A, chciałem go zaprosić do pubu na drinka. Tam jest teraz promocja chilijskiego wina.
Ale go nie ma. Nie ma. Możesz mnie zaprosić.
Ciebie? No dobrze, chodźmy.
Ten boks tak szybko się skończył, Stasiu.
Nie, ale pomyślałem, że wyjdę wcześniej i zaproszę własną żonę na drinka.
Ty masz już i tak o jednego za dużo. No dobrze, to zamów mi to wino.
Zaraz ci przyniosę, kochanie.
Kochanie. Kochanie. Kochanie.
No, co ty mówisz? Naprawdę jej tak powiedziałeś?
Mm. No niestety nie miałem wyjścia. No wyraźnie czułem, że mnie zaczepia. No co innego mogłem zrobić? Musiałem jej powiedzieć, że wolę mężczyzn. <laughs>
Ty wolisz mężczyzn? <laughs> Chyba zwariowałeś.
No, chyba nie po ostatniej nocy.
Trochę ją rozumiem. No, patrząc na tego jej męża, można jej tylko współczuć.
Stasiu!
Kupiłem ci paluszki.
Stasiu!
No.
Ktoś mnie właśnie obraził.
Kto? Gdzie?
Tam.
Le.
To co? Dzisiaj też idziemy do mnie?
Jeżeli chcesz.
Heleno, tam jest nasz sublokator.
Wiem.
On cię obraził?
Tak.
A co powiedział?
Nieważne. Obraził mnie.
O, cześć Cezary. Jesteś... Cześć, Patrycja. Cześć.
Cześć, Mirku.
Cześć.
Napijecie się z nami?
A dziękuję, właśnie wychodzimy, ale bawcie się dobrze.
<laughs> Wy też.
Cześć.
Cześć, cześć.
Czy wiesz, co możemy kupić Piotrusiowi na imieniny?
No co?
Nartosanki.
Czy oni w tej szkole uczą go też lobbingu?
Niech ja to zrozumiem, Heleno. Zostałaś przez niego obrażona, ale nie chcesz powiedzieć jak.
Nie. To jest dla mnie zbyt bolesne.
Tego to ja nie daruję nikomu. Tylko mnie wolno ciebie obrażać.
Ciebie też obraził.
Co powiedział?
Nie powiem, bo byś się źle poczuł.
No to zaraz zobaczymy, który z nas się gorzej poczuje.
Stasiu.
O, to pan, panie Swał.